Jak dbać o tak dobrą formę, w jakiej jesteś ty?
No nie wiem, bo przy dwójce małych dzieci to może jest trudniejsze, więc mam takie zachwianie, ale wydaje mi się, że numer jeden to jest pogodny stosunek do ludzi, do świata i jakby bycie po tej jasnej stronie życia. Ja to mam po mamie. Taki życiowy optymizm. Dla mamy zawsze szklanka była do połowy pełna, nie pusta i wydaje mi się, że mam to po niej i zawsze staję, jakby prawą nogą zaczynam każdy dzień. Ale chyba to mam wrażenie, że taki stosunek do świata gdzieś tam mam genetycznie uwarunkowany. Cały czas staram się Państwa nie zawieść i każdego roku jestem coraz młodszy.
A jakie jest twoje podejście do medycyny estetycznej i różnych zabiegów?
Myślę, że jak ktoś, każdy jest panem swojego ciała i życia i trochę jak z tatuażami. No ja akurat nie mam tatuażu, ale przyznam, że mnie korci, żeby na te 60. urodziny zrobić sobie tatuaż, bo ja cały rok obchodzę 60. urodziny i właśnie taki sam stosunek mam do medycyny estetycznej. Jeżeli ktoś chce, czuje potrzebę, a czasami musi, czasami jest po jakichś wypadkach, losowych historiach, ale nawet jeżeli uważa, że dla własnego samopoczucia będzie lepiej, no to wszystko jest dla ludzi, co nie szkodzi innym.